Siemano, dzisiejszy film będzie o redukcji. Dowiesz się, jak spalić pięćdziesiąt procent więcej tłuszczu przy tym samym deficycie kalorycznym. Powiem również, jak zachować więcej mięśni podczas redukowania tkanki tłuszczowej. Poznasz trzy sposoby przeprowadzania redukcji i dowiesz się, który z nich jest najbardziej skuteczny. Dowiesz się, jak dwukrotnie spowolnić negatywne adaptacje metaboliczne podczas odchudzania i poznasz dowód naukowy na to, jak zredukować bez efektu jojo. Nie przedłużając, przypominam o zostawieniu łapki w górę, suba, dzwoneczka i zapraszam do oglądania. Więc na początek musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, co odpowiada tak naprawdę za spalanie tłuszczu, żeby zrozumieć dalszą część filmu. Deficyt kaloryczny jest najważniejszym czynnikiem, aby spalać tkankę tłuszczową i głębokość, czyli wielkość tego deficytu będzie dyktować tempo spadku naszej masy ciała. Najważniejszy jest bilans energetyczny, czyli tak jak widzisz na prezentacji, energia dostarczona z pożywienia pomniejszona o energię, którą wydatkujemy. Żeby to lepiej i łatwiej zrozumieć, możemy to porównać do tego, co przedstawiłem poniżej, czyli zysk to są, to jest przychód minus koszty. Jeżeli nasz przychód będzie większy niż nasze koszty, to będziemy mieli zysk i porównując to do tkanki tłuszczowej, będziemy wtedy odkładać tkankę tłuszczową, a jeżeli koszty będą większe od przychodu, czyli będziemy wydatkować więcej niż dostarczamy z pożywienia, to wówczas będziemy mieli stratę, czyli nasz organizm będzie musiał sięgnąć po zapasowe pokłady energii, czyli tkankę tłuszczową. I to jest właśnie deficyt kaloryczny. No i musimy sobie powiedzieć, że nie da się nie chudnąć w deficycie i nie da się chudnąć bez deficytu. Wynika to właśnie z pierwszej zasady termodynamiki. No i siebie możemy oszukać, nie wliczając ponadprogramowych kalorii. Fizyki niestety nie oszukamy. No i ktoś mógłby teraz powiedzieć, dobra, to tylko teoria, ja jestem w deficycie, jem bardzo mało i nie chudnę. Więc jak wygląda rzeczywistość? Czy można jeść za mało i nie chudnąć? Żeby sobie odpowiedzieć na to pytanie, przeanalizujemy badanie z Minnesoty z roku czterdziestego czwartego. Wzięło w nim udział trzydziestu sześciu zdrowych młodych mężczyzn i po dwunastotygodniowej fazie utrzymania zostali oni poddani dwudziestoczterotygodniowej głodówce, czyli przebywali w pięć-, aż pięćdziesięcioprocentowym deficycie przez pół roku. Na koniec badania okazało się, że uczestnicy stracili średnio dwadzieścia pięć procent masy ciała i zostało im jedynie około cztery procent tkanki tłuszczowej. Więc to pokazuje, że nie ma czegoś takiego jak jem za mało i nie chudnę. No i na tym przykrym przykładzie właśnie możemy to sobie udowodnić. Warto tutaj również powiedzieć, że bilans energetyczny powinniśmy rozumieć w dłuższej perspektywie czasowej, na przykład w skali tygodnia. To znaczy, jeżeli od poniedziałku do niedzieli będziemy trzymać deficyt rzędu trzystu kalorii, to na koniec tygodnia wygenerowaliśmy deficyt minus dwa tysiące sto kalorii. Tutaj możemy również sobie powiedzieć, dlaczego cheat day nie ma sensu. Ponieważ jeżeli od poniedziałku do piątku i w niedzielę będziemy trzymać deficyt na przykład trzystu kalorii, a w sobotę zrobimy sobie cheat day, wyjdziemy na przykład do McDonalda albo na imprezę i przekroczymy nasze zapotrzebowanie o tysiąc osiemset kalorii, to na koniec tygodnia może się okazać, że tak naprawdę nie jesteśmy w żadnym deficycie, ponieważ jednym dniem zepsuliśmy sobie efekty wypracowane przez cały tydzień. Więc cheat day jest naprawdę niebezpieczny i może albo spowolnić efekty naszej redukcji, albo jak widać na przykładzie poniżej, w ogóle je wymazać. No i dobra, wiemy już, że deficyt jest najważniejszy, ale poza jego ilością liczy się również sposób jego nałożenia na organizm. I już tłumaczę, o co chodzi. W badaniu z dwa tysiące jedenastego roku uczestnicy zostali podzieleni na dwie grupy, szybkiego oraz wolniejszego spadku masy ciała. I na zakończenie badania, mimo że obie grupy utraciły mniej więcej tyle samo na wadze, to proporcje utraconej tkanki tłuszczowej do beztłuszczowej masy ciała były zupełnie różne. Grupa wolnego spadku masy ciała utraciła dużo więcej tkanki tłuszczowej i na dodatek nieco wzrosła beztłuszczowa masa ciała, czyli najprawdopodobniej nawet udało się dobudować trochę mięśni. Natomiast grupa szybkiego spadku nie dość, że straciła mniej tłuszczu, to na dodatek beztłuszczowa masa ciała zmalała. Więc pokazuje to, że mimo że ilość deficytu była podobna, ponieważ masa ciała spadła o mniej więcej tyle samo w obu grupach, to sposób jego nałożenia na organizm był kluczowy. To badanie pokazuje również, że dużo lepiej jest redukować wolniej. No i zarówno z tego, jak i z wielu innych badań wynika, że zdrowe tempo redukcji to utrata około pół procenta do procenta masy ciała tygodniowo. Zatem tak powinniśmy ustalić głębokość naszego deficytu, żeby celować właśnie w ten przedział. Jak już mówiłem na początku filmu, istnieją trzy najbardziej popularne metody przeprowadzania redukcji i teraz sobie je pokrótce omówimy. Pierwszą z nich jest oczywiście ciągły deficyt, który polega na przebywaniu w ujemnym bilansie kalorycznym przez siedem dni w tygodniu. Niewiele się tutaj dzieje i jest to sposób bardzo dobrze nam wszystkim znany, więc nie będę tutaj dużo mówił na ten temat. Drugą metodą jest natomiast stosowanie diet breaków, czyli polega to na tym, że po kilku tygodniach stosowania ciągłego deficytu robimy sobie pewną przerwę, która trwa zazwyczaj tydzień lub dwa tygodnie. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać mniej korzystna metoda niż trzymanie ciągłego deficytu, ponieważ z każdych czterech tygodni odpada nam jeden, więc mogłoby się wydawać, że będziemy tutaj wolniej tracić tkankę tłuszczową. Ale jak jest w rzeczywistości, do tego przejdziemy za chwilę. Natomiast trzecią metodą jest stosowanie refeedów. Dieta oparta o refeedy polega na trzymaniu pewnej określonej z góry liczby dni ciągłego deficytu i następnie przerwanie tego kilkoma dniami na utrzymanie. Czyli na przykładzie, który umieściłem na prezentacji, jest to pięć dni deficytu i dwa dni przerwy. Natomiast warto tutaj zaznaczyć, że najczęściej te restrykcje kaloryczne w tygodniu są nieco większe, deficyt jest nieco głębszy, przez co średnia tygodniowa wychodzi taka sama jak w przypadku trzymania chociażby ciągłego deficytu. Czyli deficyt został zwiększony do minus dwadzieścia jeden procent przez pięć dni, żeby wyszło piętnaście procent na koniec tygodnia. Natomiast moglibyśmy równie dobrze trzymać piętnaście procent przez cały tydzień, co dałoby taką samą średnią. Możesz sobie teraz obstawić, który sposób przeprowadzania redukcji będzie najbardziej korzystny i który da nam najwięcej zysków. Natomiast ja już teraz przejdę do omówienia pierwszego badania z dwa tysiące trzeciego roku. Naukowcy podzielili w nim uczestników na trzy grupy. Pierwsza grupa trzymała stały deficyt przez dwadzieścia tygodni. Druga grupa przez te dwadzieścia tygodni trzy razy dokonała diet breaków dwutygodniowych, a trzecia grupa przez dwadzieścia tygodni w środku wykonała przerwę od diety trwającą sześć tygodni. Co najbardziej zaskakujące, na koniec badania wszystkie grupy straciły mniej więcej tyle samo na wadze. Jest to o tyle ciekawe, że celem badaczy było wykazanie, że taka przerwa od diety spowoduje wzrost wagi bądź zaburzenie efektów redukcji, a nic takiego nie wystąpiło, ponieważ, tak jak już mówiłem, wszystkie grupy straciły tyle samo na wadze. To właśnie już dało do myślenia, że taka zaplanowana przerwa od diety może dać pewne korzyści. A jakie to są korzyści? Pokazuje nam badanie Matador, czyli badanie z dwa tysiące osiemnastego roku. pięćdziesiąt jeden mężczyzn zostało w nim podzielonym na dwie grupy. Pierwsza grupa przez szesnaście tygodni trzymała stały deficyt. Druga grupa natomiast wykonywała diet breaki w cyklu dwa na dwa, to znaczy dwa tygodnie trzymali oni deficyt kaloryczny, a przez dwa tygodnie jedli oni na sto procent swojego zapotrzebowania. Co najważniejsze w tym badaniu, czas trwania obserwacji drugiej grupy wydłużono do aż trzydziestu tygodni, aby wygenerowany deficyt był taki sam w obu grupach. Pierwsza grupa trzymała szesnaście tygodni, a druga grupa trzymała osiem razy dwa tygodnie plus właśnie siedem razy dwa tygodnie diet breaku, co również daje sumaryczne szesnaście tygodni deficytu. Z matematycznego punktu widzenia mogłoby się więc wydawać, że obie grupy powinny stracić tyle samo na wadze i taką samą ilość tłuszczu, ponieważ deficyt kaloryczny był ten sam. Co jednak pokazują wyniki? Grupa stosująca diet breaki zrzuciła w sumie pięć kilogramów więcej, w tym aż pięćdziesiąt procent więcej tłuszczu, czyli minus dwanaście kilo versus minus osiem kilo grupy ciągłego deficytu. Na dodatek doświadczyli oni dwukrotnie mniejszego spadku spoczynkowej przemiany materii, który wynosił minus osiemdziesiąt sześć kalorii w porównaniu z grupą bez diet breaków, która doświadczyła spadku o aż minus sto osiemdziesiąt kalorii. Co więcej, po sześciu miesiącach od zakończenia badania uczestnikom stosującym diet breaki udało się zachować efekty redukcji z wagą minus jedenaście i jedna dziesiąta kilograma od poziomu wyjściowego. Natomiast grupa, która przebywała w stałym deficycie, doświadczyła sporego efektu jojo i odbiła się do zaledwie trzech kilogramów od poziomu wyjściowego. Pokazuje to, że stosowanie diet breaków może pomóc spalić więcej tłuszczu, hamować negatywne adaptacje układu pokarmowego, no i skutecznie chronić nas przed efektem jojo. To, co moim zdaniem mogło również pomóc grupie stosującej diet breaki zachować swoje efekty długoterminowo, jest to, że gdy musieli jeść na sto procent swojego zapotrzebowania w ciągu tej dwutygodniowej przerwy, nauczyli się oni tak naprawdę jeść tyle, ile potrzebują. Mieli oni wówczas czas wprowadzić zdrowe nawyki żywieniowe i po prostu nauczyli się, że tak powiem, szacować swoje zapotrzebowanie, co po zakończeniu całego badania pomogło im właśnie utrzymać swoje efekty. Trzeba tutaj jednak dodać, że badanie to zostało przeprowadzone na osobach otyłych, co jest nieco problematyczne i nie można tego w stu procentach przełożyć na osoby wytrenowane. Natomiast powstało jeszcze jedno badanie w kontekście diet breaków i jest to badanie IceCap. dwudziestu dziewięciu mężczyzn i trzydzieści dwie kobiety zostało ponownie podzielone na dwie grupy. Pierwsza grupa znowu trzymała stały deficyt przez dwanaście tygodni. Druga grupa natomiast stosowała diet breaki w cyklu trzy do jednego. trzy tygodnie deficytu i tydzień przerwy. I znowu czas trwania badania drugiej grupy wydłużono do piętnastu tygodni, żeby wykonać cztery cykle po trzy tygodnie deficytu i tydzień przerwy, żeby czas trwania deficytu był taki sam w obu grupach, czyli dwanaście tygodni. Badanie to nie pokazało niestety tak optymistycznych rezultatów jak poprzednia praca, ponieważ wykazano brak istotnych różnic w poziomie tkanki tłuszczowej oraz beztłuszczowej masy ciała pomiędzy grupami. Nie odnotowano również różnego wpływu na tempo spoczynkowej przemiany materii, poziom hormonów, sen, siłę czy wytrzymałość mięśniową. Natomiast, co warto zaznaczyć, grupa przerywanego deficytu odnotowała mniejszy poziom głodu, mniejszą chęć jedzenia i czuła ogólnie większą satysfakcję z całego procesu redukcji. Nie są to niestety efekty tak spektakularne jak u osób z większym poziomem tkanki tłuszczowej, natomiast moim zdaniem ze względu właśnie na tą większą satysfakcję i mniejszy poziom głodu, czyli efekty głównie psychologiczne, ułatwiające nam cały proces, oraz ze względu na naukę zdrowych nawyków żywieniowych i jedzenia na zero, czyli na utrzymanie swojej wagi, uważam, że mimo wszystko warto wprowadzać diet breaki, szczególnie jeżeli planujemy długotrwałą redukcję, co jak już wiemy z początku filmu jest i tak korzystniejsze. Podsumowując część filmu o diet breakach, mogą one dawać tym większe korzyści, im więcej mamy tkanki tłuszczowej do zrzucenia.
Mogą one pozwolić spalić więcej tkanki tłuszczowej przy tym samym deficycie kalorycznym, pomagają zachować więcej masy mięśniowej podczas redukcji, no i tak jak już powiedziałem, mogą pomóc w nauce lepszych nawyków żywieniowych, poprawić samopoczucie podczas redukcji i skutecznie chronić przed efektem jojo. Dodam również, że nie musi to być tak skrajne jak w badaniu Matador, czyli nie musimy wprowadzać dwutygodniowego diet breaka co dwa tygodnie, natomiast stosowanie przerwy co trzy do pięciu tygodni wydaje się rozwiązaniem jak najbardziej w porządku. Teraz przejdziemy do bardziej refidowej części filmu i pierwszy dowód, jaki sobie rozpatrzymy, jest to praca Davoodiego i współpracowników z dwa tysiące czternastego roku. siedemdziesięciu czterech uczestników zostało podzielonych na dwie grupy. Pierwsza grupa klasycznie stały deficyt przez sześć tygodni. Druga grupa stosowała zmienne kalorie, czyli co każde jedenaście dni stosowali oni trzy dni przerwy. Podczas tej przerwy nie zostały narzucone uczestnikom żadne wymagania co do diety, nawet nie, nie było to szczególnie monitorowane, po prostu nakazano im jeść tyle, ile czują, że potrzebują. U obu grup badanie trwało sześć tygodni, natomiast druga grupa co dwa tygodnie wykonywała trzy dni przerwy, więc na przestrzeni sześciu tygodni byli oni aż dziewięć dni krócej w deficycie, czyli nie było to sześć, a tak naprawdę pięć tygodni, a pierwsza grupa była w tym wypadku dłużej. Wydaje się więc, że to właśnie pierwsza grupa powinna utracić więcej na wadze i spalić więcej tkanki tłuszczowej. Wyniki jednak pokazują, że po sześciu tygodniach grupa zmiennych kalorii straciła więcej masy ciała oraz więcej tkanki tłuszczowej i na dodatek doświadczyli oni mniejszych adaptacji układu pokarmowego niż w przypadku grupy, która stosowała ciągły deficyt. Ponadto ponownie uchroniło ich to przed efektem jojo, ponieważ miesiąc po zakończeniu badania również sprawdzono parametry uczestników i grupa zmiennych kalorii utrzymała praktycznie swoje rezultaty niezmienione, natomiast grupa ciągłego deficytu ponownie utraciła większość swoich rezultatów. W tym badaniu uczestnicy wykonywali przerwę od deficytu co jedenaście dni. Natomiast w pracy Campbella i współpracowników z dwa tysiące dwudziestego roku, przeprowadzonej już, co warto zaznaczyć, na osobach wytrenowanych, co każde pięć dni uczestnicy jedli sto procent swojego zapotrzebowania. Jest to również o tyle dobrze zaprojektowane badanie, że w obu grupach średni tygodniowy deficyt był identyczny, czyli na poziomie minus dwudziestu pięciu procent i jedyną różnicą był tak naprawdę rozkład tego deficytu na przestrzeni dni. Po siedmiu tygodniach takiego protokołu, co prawda grupa stosująca refidy utraciła mniej na wadze, natomiast jak widzisz, utraciła więcej tkanki tłuszczowej i mniej beztłuszczowej masy ciała. Grupa ciągłego deficytu natomiast mimo większego spadku wagi straciła mniej tłuszczu, a Praktycznie ponad trzy razy więcej mięśni. Warto tutaj również zauważyć, że uczestnicy tego badania, którzy przerywali deficyt co pięć dni, uzyskali z tego tytułu większe korzyści niż uczestnicy poprzedniego badania, którzy przerywali deficyt co dni jedenaście. Może to nam sugerować, że nie jest ważne, na jak długo przerywamy deficyt, tylko jak często to robimy. Trzeba tutaj jednak zaznaczyć, że w dni refeedowe zwiększenie kalorii wynikało z jedzenia większej liczby węglowodanów przez uczestników i jest to kluczowe, ponieważ to właśnie węglowodany, a nie tłuszcze będą miały największy wpływ na hamowanie negatywnych adaptacji metabolicznych podczas redukcji. Pokazuje to chociażby pierwsza praca na tym slajdzie, w którym porównano trzydniowe przekarmianie tłuszczami oraz węglowodanami i to właśnie węglowodany podniosły stężenie leptyny, czyli hormonu sytości, aż o dwadzieścia cztery procent i dodatkowo zwiększyły dzienne wydatkowanie energii, ponieważ mają one również duży wpływ na naszą spontaniczną aktywność fizyczną. W przypadku tłuszczów nie odnotowano takiej zależności. Dodatkowo potrzeba około dziesięć gramów na kilogram masy ciała węglowodanów, aby uzupełnić zapasy glikogenu, który jest głównym źródłem energii podczas treningu. Jeżeli więc zwiększymy spożycie kalorii z tłuszczy, to to po prostu nie będzie możliwe. No i jak pokazują te i wiele innych badań, optymalne w kontekście stosowania refeedów wydaje się przerwanie deficytu na przynajmniej czterdzieści osiem godzin. Jest to minimalny okres, a jednodniowa przerwa od diety wydaje się być po prostu za krótka. Wyjaśnia to również ponownie, dlaczego cheat day nie ma sensu, ponieważ w tym przypadku zazwyczaj jest to właśnie po pierwsze jednodniowa przerwa, po drugie jest to najczęściej w ogóle niewliczane, czyli nie mamy pojęcia, ile dostarczyliśmy kalorii, no a po trzecie jest to zazwyczaj jakiś fast food bądź impreza, czyli nie wynika to właśnie z węglowodanów, tylko z tłuszczy, więc trzy razy na nie. Więc teraz, żeby zebrać wszystkie informacje w jedno miejsce, wydaje się, że to częstotliwość przerywania deficytu jest ważniejsza od długości przerwy od diety. Podniesienie liczby spożywanych kalorii powinno wynikać ze zwiększonej podaży węglowodanów na przynajmniej czterdzieści osiem godzin. I moim zdaniem stosowanie refeedów może być lepsze dla bardziej zaawansowanych osób ze względu na to, że chociażby w takim cyklu pięć dwa restrykcje podczas tych pięciu dni są większe niż w przypadku stosowania ciągłego deficytu bądź diet breaków, więc jeżeli ktoś chce po prostu poprawić swoją sylwetkę i spalić trochę tłuszczu, to stosowanie diet breaków moim zdaniem będzie tutaj zupełnie wystarczające. No i fajnie jest też zastosować refeedy pod koniec redukcji, kiedy już szlifujemy naszą formę i ryzyko utraty masy mięśniowej jest największe, wówczas właśnie taka dieta może nas skutecznie przed tym uchronić. No i dodatkowo refeedy mają potwierdzoną skuteczność na osobach wytrenowanych, więc jest to też na pewno duży plus.
Podsumowując cały film, deficyt kaloryczny jest najważniejszym czynnikiem. Nie da się chudnąć bez deficytu i nie da się nie chudnąć w deficycie, co potwierdza badanie z Minnesoty z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Im więcej mamy tkanki tłuszczowej do zrzucenia, tym diet breaki mogą potencjalnie nieść większe korzyści, skutecznie chroniąc przed efektem jojo. U bardziej zaawansowanych osób stosowanie jedno-dwutygodniowych diet breaków może pomóc szczególnie pod względem psychologicznym, poprawiając samopoczucie, a im bardziej ekstremalna redukcja, tym refeedy mogą nieść większe korzyści. To by było wszystko w dzisiejszym filmie. Zachęcam również do obejrzenia mojego poprzedniego materiału, w którym omówiłem dwa najważniejsze czynniki, które odpowiadają za większość naszych przyrostów. Jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, suba, zostaw dzwoneczek, jeżeli chcesz widzieć więcej takich materiałów. Jeżeli chcesz, żebym pomógł Ci przeprowadzić skuteczną redukcję, to zapraszam do opisu po szczegóły współpracy. A jeżeli chcesz poszerzać swoją wiedzę, to w opisie znajdziesz również link do pobrania mojego darmowego e-booka o kształtowaniu sylwetki i budowaniu siły. Dzięki za oglądanie.